Co robi Rose? Ten miś też mi się przyda. Wow, spójrzcie tylko, jak bardzo zmieniło się moje słodkie autko. Robi się coraz bardziej podobne do mnie. To różowe futerko sprawi, że mój samochód będzie wyjątkowy. Wygląda niesamowicie. Dziewczyny, patrzcie! Samochód Rose wygląda teraz o wiele fajniej. Przyjrzyjmy się bliżej. Jest taki miękki. Taki miły w dotyku. Widziałyście te fajne rzęsy? Widzisz, Ben? Mój samochód podoba mi się bardziej niż twój gruchot. Co? Gruchot? Zamierzam zmienić ten samochód w prawdziwą bestię. Wszystko, co muszę zrobić, to nacisnąć jeden przycisk. Po tym tuningu nawet nie poznacie mojego auta. Super! Teraz pomaluję cały samochód na czarno. Wyszło idealnie. Od razu widać, że tym samochodem jeździ prawdziwy przystojniak. Muszę dodać jeszcze tylko kilka drobnych szczegółów. Rewelacja. I złote kolce będą idealnym wykończeniem. No i co powiecie? Wow, Ben, to jest takie fajne! Jesteś taki brutalny, a twój samochód jest taki sam. Macie rację, dziewczyny. I mój samochód jest zdecydowanie ładniejszy niż jakieś różowe pudło. Jak sprawić, żeby mój samochód wyglądał fajniej niż Bena? Wiem! Trzeba zająć się jego wnętrzem. Tutaj też musi być wszystko na różowo. Patrzcie, jakie fajne siedzenia. Nie można zapomnieć o misiu. Dodam jeszcze te słodziutkie ozdoby. Im tego więcej, tym ładniejszy będzie mój samochód, a ja będę jeszcze szczęśliwsza. Z przyjemnością przejrzę się w tym lustereczku. Nastrojowe oświetlenie też nie zaszkodzi. Super! Dziewczyny, co myślicie? Rose, to przerosło wszystkie nasze oczekiwania. Bardzo fajnie. Ben, czego tu chcesz? Spadaj do swojego nudnego samochodu. Ej! Jeszcze zobaczymy, czyj samochód jest nudny. Zaraz to naprawię. Dodamy kilka łańcuchów.
Łańcuch dodam też na kierownicę, żeby wszystko było w jednym stylu. Z przodu postawię cukierki dla gości, a pod lusterkiem powieszę tego słodkiego szkieletorka. No, teraz wygląda idealnie. Dziewczyny, chodźcie! Nie, tu nam się bardziej podoba. Co? Serio? Mam tu kilka fajnych kolców, patrzcie. Aj, jak to boli. Co robić? Jak je do mnie zwabić? Wiem, dlaczego nie pomyślałem o tym od razu. Zamienię samochód w prawdziwy salon gier. Nie tylko wstawię konsole, ale i różnego rodzaju smakołyki. Na przykład lodówkę z kolą. Wszyscy ją uwielbiają. Wyszło super. A masz, a masz. Co on tam wymyślił? Dziewczyny! Co? Czekajcie, znowu uciekły? A masz, atakuj go! Dobrze mu tak. Może z mojego bagażnika też uda się zrobić coś fajnego. Sprawdźmy. Na początek na pewno muszę pozbyć się śmieci. A może zamienię bagażnik w prawdziwy dziewczęcy domek marzeń? Będzie dużo różowego, dużo lalek i pluszaków. Dziewczyny, co myślicie? Rose, nie przeszkadzaj, my tu gramy. Nie pomogło. To nie fair. Ben, fajnie wymyśliłeś z tą kolą. Ech, wygląda na to, że będę musiała sama pić pyszne koktajle z owocami i innymi słodkościami. Dziewczyny, może się poczęstujecie? Co myślisz, Mary? Nie odmówię. Stop, nie odchodźcie ode mnie! Ja też mam pomysł na coś pysznego do jedzenia. Z przodu mogę zrobić naprawdę fajne hot dogi. Konstrukcja gotowa. Muszę tylko zgrillować kiełbaski. Co za aromat. Dziewczyny, zaraz będzie gotowe. Ojej, to jest naprawdę ekstra. Proszę. Smacznego. Rose, może ty też masz ochotę? Ben, mam cię dosyć. Nikogo nie potrzebuję. A, co się tam dzieje? Może wystarczy, to okropne. W dodatku jest tak głośno. Ale dziewczynom się podoba. Ben, graj dalej. To naprawdę super impreza.
Nie pęknij z zazdrości, Rose! Więc chcecie imprezę? No to dostaniecie. I będzie fajniejsza niż jakieś tam rzępolenie Bena na gitarze. Zrobię sobie własny klub tuż przy bagażniku mojego samochodu. Kolumny, światła i kula dyskotekowa. To wszystko stworzy atmosferę idealnej imprezy. No i oczywiście moja DJ-ska konsola. Dziewczyny, zapraszam! Wow, ta muzyka jest taka ekstra! Już biegniemy! Dokąd? Uciekły? Ale super! Jakie zmienne są te kobiety! Rose, czego ty tu chcesz? Pokłóćmy się. Lepiej wpadaj do nas, potańczymy. Serio? To bardzo miłe. No to chodźmy. Rose, Ben, to najlepsza dyskoteka, na jakiej byłam. Ale ekstra, sklepik ze słodyczami. Gdzie by się tu ukryć? Wiem! Schowam się w niebieskich żelkowych oczach. Czerwone kitkety będą idealne. Proszę bardzo, to jest idealne dopasowanie. Sam nigdy mnie tu nie znajdzie. To mnie nigdy nie znajdzie w wózku z hubą bubą. Nadchodzę! No i gdzie się ukrywacie? Wychodźcie! Chociaż nie, sam was znajdę. Kitkety, kitkety. Nic nadzwyczajnego. O, ale poruszające się kitkety to już coś niezwykłego. Co tam się dzieje? Oj, kitkety spadają. A, dlaczego? Quentin, wiedziałem, że tam jesteś. Znalazłem cię. Ojej, trzeba stąd szybko spadać, żeby sam też mnie nie znalazł. Jess, co ty robisz? Uważaj! O, pomocy! Żelki się przewracają. O, dziewczyny, znalazłem was wszystkich. Nie wyciągaj pochopnych wniosków, sami się pokazaliśmy. Dobra, co tu się dzieje? Intruzi w sklepie ze słodyczami. Zniszczyliście wszystkie gabloty. Nie ruszać się! Zaraz was dorwę. Biegniemy!
Wybieramy nowego szukającego. No i oczywiście nowe kolory. Hurra, ja mam fioletowy. A ja żółty. A ty, Sophie, będziesz nas szukać. Ups, Sophie nie wygląda na szczęśliwą. Oczywiście, że nie jestem szczęśliwa. Ej, Sophie, nie denerwuj się, razem szybko ich znajdziemy. Kryć się! Pospiesz się, Quentin, bo drugi raz nas nie ostrzegą. Gdzie mam się schować? Może pod stołem? Nie, to się nie uda. Myśl, Quentin, myśl. Może w szafce? Nie zmieszczę się tam. Wow, co za znalezisko! Niemalże skarb. Całe pudełko makaronu Pororo. Uwielbiam go. Jest tak żółty jak ja. Sprawdźmy. Już wiem! To odpowiedni rozmiar na taką ilość makaronu. Sophie nigdy mnie nie znajdzie. Chyba coś słyszałam. A, Quentin! Mam cię! Nie, tu jest pusto. Wiem, gdzie jesteś. Pod krzesłem. Nie, tutaj też go nie ma. Teraz już na pewno cię znajdę. Mam cię! Ojej, co to ma być? Cała wanna makaronu? Skąd to się wzięło? No cóż, jak to się mówi, zbiegi okoliczności nie są przypadkami. Czas na przekąskę. To jest pyszne. Kurczę, co za złe wyczucie czasu. Akurat teraz Sophie postanowiła coś zjeść. Muszę wstrzymać oddech i zanurzyć się pod wodą. Aj, to boli! Dlaczego złapałaś mnie za nos? Quentin, co robisz w wannie z makaronem? Nieważne, wracaj tam. Mam tu jednego. Trzeba coś szybko wymyślić. Gdzie na pewno mnie nie znajdą? Nie, tu mnie widać, nie da rady. Może tutaj? Nie no, od razu mnie znajdą. Wiem! Ten fioletowy domek to idealne miejsce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Szukam! Jess, gdzie jesteś? Może pod Lego? Nie, tu jest pusto. Aha! Tutaj jesteś! Nie, też jej nie ma. To dziwne, gdzie ona jest? Ale skoro tu nikogo nie ma, to oznacza, że mogę pobawić się lalkami.
Ojej, Sam bawi się lalkami. To dla mnie nowość. Kto tam jest? Ojej, nikogo tu nie ma. Nie rozumiem. Chyba mi się wydawało. Jaki fajny domek dla lalek. Sprawdźmy. Co to? Nogi? A co jest za oknem? Ręka? A tu? No cześć. Jess, czy widziałaś, jak bawię się lalkami? Nie mogę tego tak zostawić. Teraz będziesz tu siedzieć do końca życia. Nawet nie próbuj się wydostać. Nie ma mowy. Nie będę tu siedziała. Kurczę, znaleźli mnie. Mnie też. Przybij piątkę Sam. Jesteśmy najlepsi. Czas ustalić, kto tym razem będzie szukał. Hurra, znowu się ukrywam. Ja też, biegniemy! Coś mi mówi, że znajdziemy ich bardzo, bardzo szybko. Do roboty. To jest sad. Jak mam się ukryć w zielonym sadzie? To proste. Wystarczy udawać, że jest się jednym z drzew. Muszę tylko zrobić coś z kolorem mojej skóry. Liście mi w tym pomogą. Wspaniale. A teraz muszę się odpowiednio zamaskować. I ustawić tak jak drzewko. No co my tu mamy? Drzewa i nikogo więcej? Nie sądzę, żeby Jess ukrywała się tutaj. Chociaż właśnie tutaj jest. Udaje drzewo. Czas się trochę zabawić. Podleję rośliny. I ta roślina też potrzebuje podlewania. I to obfitego. Ojej, woda? Skąd ona się wzięła? Quentin, co ty? O, Jess, nie widziałem cię. Żartuję, oczywiście, że cię widziałem. Przegrałaś. Proszę, trochę wody dla ciebie, żebyś ochłonęła. Dobra, gdzie mam się schować? A, wiem, pod łóżkiem. Oj, to był zły pomysł. Jak to boli. O, hagi-wagi. To niesamowity pomysł. Sophie nie znajdzie mnie w środku zabawki. Po prostu położę się na łóżko i nakryję poduszkami. Gdzieś tu na pewno ukrywa się Sam. Widziałam, jak wbiegł do pokoju. Pewnie jest pod łóżkiem. Oj, jak to boli.
Skoro już jestem w pokoju, to czemu by się nie położyć na łóżku? Muszę tylko przenieść Huggy Wuggy. Ojej, nie mogę go ruszyć. Co się stało?
What?
Przepraszam. Połóż się. Dziękuję. Chwileczkę. Co? Prawdziwy Huggy Wuggy! To straszne! Ekstra, to naprawdę zadziałało. Sophie, jesteś taka zabawna. Nabrałaś się jak mała dziewczynka. Śpij dobrze. A ja już pójdę. Co za śmierdząca kanapka. Pachnie rybą. Fu. Moja papryczka nie pachnie, ale i tak boję się ją jeść. I tylko mnie się dzisiaj poszczęściło. Oreo i mleko. Co może być lepszego? Emma, naprawdę masz coś bardzo obrzydliwego. Zanim wszyscy będziemy śmierdzić rybą, pospiesz się i zjedz to. Chyba najwyższy czas. Ciekawe, czy ta ryba jest duża. Aj, one ruszają oczami. Chyba mi się przywidziało. No dobra. Czas na jedzenie. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję w pierwszej rundzie. Te rybki wyglądają paskudnie. Całkowicie się zgadzam. Już mi niedobrze. Nie mogę na to patrzeć. Ale i tak to ja najbardziej cierpię. Wy tylko czujecie ten smród, a ja muszę to jeszcze jeść. Nie, nie mogę już tego wytrzymać. Kiedyś widziałem coś takiego w samolocie. Przepraszam, ale naprawdę nie dałam już rady. No dobra, w końcu nadszedł czas na pyszne ciasteczka Oreo. Oczywiście, jak wszyscy normalni ludzie, zaczniemy od kremu. Rewelacja! Teraz czas na smaczne mleko. W sumie nic się nie stało. To naprawdę jest pyszne. Idealne połączenie. Dawno nie jadłam nic lepszego. A może zmieszam ciastka z mlekiem? Wtedy miałabym super smaczny koktajl.
Kilka ruchów i napój będzie gotowy. Wow, jesteś jak prawdziwa barmanka. Gdzie się tego nauczyłaś? Przecież to łatwizna. Do takiego koktajlu potrzebuję specjalnego kieliszka. Ojej. No to życzcie mi smacznego. Kurczę, minus jedno ciastko. Bardzo zabawne. Zobaczymy, co powiecie, jak stracicie swoje przysmaki. No nie wiem, nie mam tu żadnych przysmaków. Tylko tę papryczkę. Więc nie mam nic przeciwko temu, żebym ją stracił. Myślałem, że będzie gorzej. Dziewczyny, nie jest tak źle. Okazało się, że ta papryczka wcale nie jest taka ostra. Szybko sobie poradziłeś. Ojej, jednak jest ostra. Pomocy! Podczas pożaru trzeba pamiętać o zasadach bezpieczeństwa. Dlatego lepiej wejdźmy po stół i to jak najszybciej. Ale z was koleżanki. Co to za dźwięk? O nie, chyba zaczyna padać. Jestem cały mokry. No, przynajmniej już nie płonę. Jesteśmy. A ty co? Już zdążyłeś się wykąpać? O nie! Dlaczego znowu dostaję jakąś ohydę? Nie jestem psem. A mnie znowu się poszczęściło. Uwielbiam arbuzy. Ja też miałam szczęście. Mam całą paczkę pysznych chipsów. Czas je pochłonąć. No to zaczynam. Stój! One nie są okrągłe. Są takie wydłużone. Musisz więc wymyślić coś, co pozwoli ci je zjeść. I właśnie wpadłam na pewien pomysł. Jeśli potrząsnę opakowaniem, to z okruchów można będzie zrobić równe kółko. Wtedy bez problemu zjem chipsy. Gotowe. I jak? Czy teraz widzisz tu koło? W końcu mogę to zjeść. Smakują rewelacyjnie. Wow, niezła prędkość.
A jak inaczej to zjeść? Te chipsy są takie dobre. Suzy, jesteś taka zabawna. I co z tego? Quentin, teraz twoja kolej. Bardzo się z tego powodu cieszę. Co za soczysty arbuz. Palce lizać. Mogę się poczęstować? Tylko troszkę. Tak? Więc poczuj na sobie moją zemstę. Chcesz wojny? Więc będziesz ją miała. A masz! Przestań! No i koniec z tobą, zaraz oberwiesz. Ja ci pokażę. Przestańcie się kłócić. Lepiej mi pomóżcie. Nie chcę jeść psiej karmy. Ale najwyraźniej i tak nie mam innej opcji. Co za smród! To wygląda jak zgniły gulasz. Mam nadzieję, że smakuje lepiej niż pachnie. Nie, to już przegięcie. Mam dość upokorzeń. Dość? Chyba żartujesz. Będziesz musiała zjeść tę karmę. I to z psiej miski. Tak w ogóle, to miska jest okrągła. Więc jest przeznaczona dla Suzy, a nie dla mnie. Dla jakiej Suzy? I co jeszcze? Quentin, wiesz, co ci zrobię? Mam dla ciebie nowy kapelusz. Proszę. Ale co to ma wspólnego ze mną? Ja też w końcu mam szczęście. Uwielbiam strzelającą posypkę. Ja też mam coś dobrego. Pizza pepperoni. I tylko ja nie mam szczęścia. Nienawidzę cebuli. Dlatego to właśnie ty powinnaś zacząć. Może jest słodka? Jednak nie. To smakuje obrzydliwie. Suzy, co za beksa z ciebie. O, chyba postanowiła przyspieszyć. Im szybciej to zjem, tym szybciej się ode mnie odczepisz. Co to za smród? Mam teraz paskudny posmak w ustach. Wiem, co mogę zrobić, żeby uszczęśliwić siebie po paskudnej cebuli. Pyszne okrągłe kiełbaski z pizzy Quentina. Zwłaszcza, że mam pełne prawo je zjeść. Myślę, że pizza jest całkiem dobra i bez kiełbasek. Więc nie zdenerwowałaś mnie.
Okay.
O tak, co za pyszności. Palce lizać.
No i skończyłem. Tych suchych krawędzi nie lubię, ale można z nich zrobić naprawdę fajne wąsy. Beznadziejnie wyglądasz. Zgadzam się. Po prostu się nie znacie. A, i za co? Dziwne, kto to był? Nie wiem. Nikogo nie widzę. Dobra, Emma, teraz twoja kolej. W końcu nadszedł mój czas. Zobaczcie, jak fajnie wygląda ta posypka. Jest nierealnie pyszna. To jak prawdziwe fajerwerki w moich ustach. Nie mogę się doczekać, kiedy zjem całą paczkę. Ojej, co się ze mną dzieje? To chyba nie powinno się zdarzyć. Pomóżcie mi! O wow, jakie epickie zakończenie challenge'u! Tylko spójrzcie! Emma, dzięki za taką niespodziankę! Co prawda nie wyglądasz najlepiej. Mało powiedziane!